Tym razem dosyć nowy model BM-ki, jest to BMW Czołg X7 2019. A więc naszym pierwszym autem jest Lexus GX 460 460 Lexus GX SUV, dosyć duża wersja, 2021, silnik 4.6 litra, 6 cylindrów. Także tak się prezentuje auto z tyłu. Jak widać, dosyć fajnie, ładne felgi, ale już z przodu nie tak za ciekawie. Z tej strony jeszcze ok, ale jak widać, całe uderzenie poszło na tą stronę. Błotnik wgięty, zderzak. I teraz pytanie, czy mamy przesuniętą belkę, ale nie wygląda to tak najgorzej. Lampa zerwana z przodu, delikatne wgięcia na drzwiach oraz tutaj delikatne przetarcie. W środku wiadomo, poduszki niestety wyszczelone na kierownicy. Z dołu poduszka wyszczelone, tu pewnie odeszły plastiki razem z tą poduszką. Poduszki na siedzeniach. To jest środek, jak widać, w takiej czarnej skórze. Auto dosyć przestronne, fajna czarna podsufitka. Wnętrze jak na Lexusa przystało, czyli tak naprawdę dosyć ładne. Mamy asysty z jazdy z pacha ruchu. Także tak się prezentuje auto. Tu mamy lot number, żebyście wiedzieć, za ile zostało sprzedane. No i w zasadzie uszkodzenia, jeżeli nic więcej nie zostało uszkodzone. Nie wiem, czy to są ksenony, czy aktywny tempomat, ale zawieszenie wygląda w porządku z tamtej strony. No i z tyłu też ok. Jedyne tu, jak widać, na klamce przetarcie na drzwiach. No i z przodu to co najbardziej widoczne. Także gdyby nie poduszki, auto nawet w dosyć fajnej kondycji. Przód do zrobienia, lampa, maska, zderzak.
Delikatnie tutaj belka z przodu. W sumie belka chyba nawet jest... A nie, belka została tu wgięta, jak widać. Przednia. Akumulator chyba też został uszkodzony. Jak widać tutaj. A tak to auto prezentuje się dosyć fajnie. Przebieg też możliwe, że Wam napiszemy, bo nie był podany. Ani nie można zobaczyć w środku, także lecimy oglądać dalej. Mamy tym razem coś mniej spotykanego, ale nie chodzi tutaj o model czy o markę samochodu, ale tutaj chodzi bardziej o silnik. W tym przypadku jest to Audi Q5, rocznik 2014 z przebiegiem 89 682 mile, 3.0, uwaga, 3.0 TDI, tak jest, TDI Quattro, Audi Q5. Także jest to dosyć niespotykany silnik, jeżeli chodzi o amerykańskie drogi, ale nie jest tak, że nie ma tutaj diesla. Wiadomo, zdarza się tak, że na niektórych stacjach po prostu nie ma po prostu diesla jak zatankować. Ale auto dostało z przodu, urwana lampa, błotnik wgięty. Zajrzymy sobie tutaj do środka. Od intercoolera pipa urwana, zawieszenie wygląda na niepourywane. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy maskę za chwilę sobie spróbujemy otworzyć, ale jak widać, belka chyba nie została tutaj podłużnica wgięta. Także mógłbym powiedzieć, że jak na razie wygląda to na kosmetyczne uderzenie. Tutaj wiadomo, się musiało to zawrzeć wszystko o drzwi. Zaraz zobaczymy sobie z drugiej strony, żeby zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Z tej strony wygląda ok. Tutaj jakieś mamy delikatne zatarcia. Z przodu też delikatne zatarcia, ale auto czarne, ładne felgi, opony Michelinki. Tu jeszcze chyba z tyłu gdzieś musiało po prostu się odbić i pozahaczać tylnymi drzwiami oraz tutaj zderzakiem. Tu możliwe, że już po prostu przy przenoszeniu. A tutaj też jakieś delikatne zadrapania, możliwe, że też gdzieś tutaj na koparcie albo po prostu gdzieś zostało uderzone. Zajrzymy sobie do środka, czarna skóra, biała podsufitka, wiadomo, poduszki powywalane po bokach, niestety poduszka z przodu też wywalona. O, zaraz zobaczymy, jak to wygląda pod maską.
No, zobaczymy sobie, jak to wygląda pod maską. Tu mamy lot number oraz przebieg. Mamy klucze. Dobra, tutaj maska się otwiera. Ponieważ poduszka wywalona. Premium Plus, czyli mamy tutaj te dodatkowe przyciski. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Te V6 TDI. O, naprawdę nie wygląda tak źle. Nic tutaj nie jest ani popękane, ani poprzestawiane. Szczerze muszę powiedzieć, że to wygląda dosyć apetycznie. Lampa, co tam była wgięta. W zasadzie to tyle. Także tak to wygląda. Ładne Q5 TDI z delikatnym uszkodzeniem w zasadzie z przodu. Tu jeszcze raz lot number i lecimy dalej. Tym razem dosyć nowy model BM-ki, jest to BMW Czołg X7 2019 X-Drive, wiadomo, 3.0, 3.0, 3.0 silnik, 6 cylindrów, 29 tysięcy przebiegu. Jest to X7 40i X. Także zobaczymy. Auto jakoś strasznie dziwnie musiało dostać. Nie wiem, czy dostało z góry, ponieważ czy dachowało, czy coś, ponieważ jest tutaj urwane z tyłu. Tutaj chyba wybity jest po prostu sunroof. Tu przygnieciony z tej strony. Tu jakoś pomazane. Nie wiem, czy coś spadło na auto, czy coś się odbiło od auta, czy po prostu o coś zahaczyło. Jak widać, tu całe coś poszło po górze. Przebiło jeden z panoramicznych dachów. Wyrwało tutaj z tyłu spoiler. Jak już wspominałem, jest to BMW X7 40i 2019. Także robota odgórnie zrobiona tym razem. Felga bardzo ładna. Zobaczymy, jak to wygląda z przodu.
Także o, auto się od razu już chce zapalić. Tu jakby chyba od dealera zostało, nie wiem, może to zostało od dealera zrobione, ponieważ mamy tu takie nakładki, albo takie nakładki przeciwcovidowe. Wszystko się bardzo nam ładnie zapala. Nie ma żadnych błędów tam. W zasadzie środek, nagłośnienie Harman Kardon. Bardzo ładnie wszystko wykończone. Znowu ta ładna, bardzo ładna, krystaliczna gałka. I tu mamy schowek, chyba się odsuwa. Jak widać, środek ładny, choć tam coś nam wybiło, to posufitka ładnie wygląda. Środek zadbany, auto chce się samo zapalić już w zasadzie do jazdy. Także tak to wygląda. Mamy tutaj fajnie, mamy, wiadomo, jest to rodzinny samochód z racji tego na jego rozmiary. Także mamy tutaj ładowarki na tył. To są ładowarki typu USB-C 3.0. Ktoś tu może nawet jeździł na uniwersytecie. Santa Clara University. Także bardzo ładne auto. Już wspominałem, z uszkodzeniami z góry. Zajrzymy sobie pod silnik, ale tam pewnie zbyt dużo elementów nie będzie widocznych. Gdzieś się tu otwiera to. Nie da się otworzyć. Nie chce się otworzyć. Może teraz się otworzy. O. Twin Power Turbo silnik. Troszeczkę zabrudzony ze względu na to, że zdejmujemy się na takiej powierzchni, a nie innej, ale wszystko wygląda ładnie, zgrabnie. Także nie ma co. Locik podaje i lecimy dalej.
Amerykański pożeracz, nie wiem, krawężników, słupów. Ostro ktoś przywalił. Bez drzwi. Wszystko pourywane. Dobra, lecimy dalej.